A ja ci powiem więcej, czuję w sobie luz, choć wkoło niebezpiecznie, ja mam solidny grunt, w głowie zero zmartwień, w tyle został strach. Słucham swoich pragnień, wyostrzył się smak, a jeśli już chcesz usłyszeć prawdę, kilka słów, szczęścia nie zapewnia ludzki trud, ważne, czy za tobą stoi Bóg. A jeśli już, to nie martw się, wystarczy tobie też. Sam wybierasz, wchodzisz w to czy nie. Ten, kto wierzy, sieje, z łaski zbierze. Dobra. Nie stroi mi gitara, więc powiem, to nie mogłam przestać jej słuchać. Płakałam i słuchałam. Piosenka jest o bezradności wobec śmierci, o, o tym, że człowiek, który odchodzi, żegna się ze swoimi najbliższymi, nie chce odchodzić, ale nie ma wyjścia. Piosenka mnie bardzo wzruszyła, ale zrozumiałam, że nie zgadzam się z jej treścią. Wiecie, bo odkąd Jezus umarł na krzyżu, to jest napisane: śmierci, gdzie jest twoje żądło? I jest napisane, że On poniósł wszelką śmierć na sobie. Wiecie, mamy takie czasy, że e, kiedy odpalamy YouTube'a, tak naprawdę każdy może być nauczycielem. Każdy może sobie odpalić kamerę i powiedzieć coś, żeby innych pouczać, może udawać, że się na tym zna. Ale wiecie, w takich czasach bardziej niż w jakichkolwiek innych ważne jest to, co pokazujesz swoim życiem. Czy to naprawdę działa, co ty mówisz? Wiecie, mogę mówić tylko o tym, co zadziałało w moim życiu, bo nic innego nie będzie wiarygodne. Więc powiem o tym, co zadziałało. Co imię Jezus tak naprawdę wniosło i jaką, jaki ładunek mocy za sobą pociągało. Wiecie, ładnych parę lat temu zaczęłam mieć dziwne problemy. Dziwne o tyle, że nie umiałam ich w racjonalny sposób wytłumaczyć, bo takie rzeczy nie zdarzają się ludziom. Kiedy się kładłam do swojego łóżka, czułam, że jest w moim pokoju jakaś osoba, której nie widzę, która mnie bierze za rękę, za nos i myślałam, że jestem chora psychicznie. To było słabe, wiecie, jestem wykształconym człowiekiem, z wykształcenia jestem lekarzem, wiedziałam, co to znaczy, trzeba brać leki, schizofrenia, może jakieś omamy i tak dalej. Ale wiecie, na co dzień funkcjonowałam normalnie. Chodziłam na studia, miałam, zdawałam wszystko, miałam znajomych, byłam normalna. Tylko coś do mnie przychodziło i ja nie mogłam spać do trzeciej w nocy na przykład. Po jakimś czasie to się zaczyna robić uciążliwe. I mówię, muszę coś zrobić. Bo jeśli coś mi się stanie z tego powodu, to będzie moja wina, że nie szukałam rozwiązania.
Ale gdzieś mi się zawsze obijało o uszy, że oprócz chorób psychicznych jest jeszcze jakaś rzeczywistość duchowa, której ja może nie znam i niezbyt dobrze rozumiem, ale powinnam się czegoś na ten temat dowiedzieć, jeśli doświadczam takich zjawisk. I zaczęłam się kontaktować ze znajomymi, którzy należeli do tych bardziej wierzących. Oni mi dali kontakt do takich ludzi, którzy się zajmowali światem duchowym. Ja mówię, no trzeba przecież wszystkiego spróbować, żeby się uwolnić, bo to, no nie wyobrażam sobie teraz do końca życia być stygmatyzowana, chodzić z etykietką choroby, osoby chorej psychicznie, w dodatku lekarz. I nawiązałam z nimi kontakt. I oni mi powiedzieli, że każdy duch, każdy demon boi się imienia Jezus. Jeśli mówię z tym imieniem, z wiarą, jeśli przedstawiam się tym imieniem, to demony muszą odchodzić i że to są sprawy demoniczne, które mi się przytrafiają. Ja im tak trochę uwierzyłam, trochę nie, ale mówię, muszę spróbować, muszę sprawdzić, czy to działa. I zaczęłam się ich słuchać po prostu. Zaczęłam wprowadzać to, co oni mówili w życie i wyobraźcie sobie, że nie działało. To jest dopiero. Jezus, imię Jezus nie działało. Bo wiecie, w naszym kraju przyzwyczai-, przyzwyczailiśmy się trochę do regułek. Byśmy chcieli, wiecie, miliony ludzi mówią w kościele, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, ale mówią to jak regułkę. Baranek Boży wcale nie gładzi ich grzechów, bo nie mają pojęcia, co mówią. I wiecie, kiedy ja próbowałam w imieniu Jezus wyganiać demony, a traktowałam to jak regułkę, a wcale w to nie wierzyłam, to nie działało i miałam takie same problemy cały czas jak wcześniej. I znowu nie spałam do trzeciej w nocy. Dopiero jak naprawdę z całego serca postanowiłam w to uwierzyć, co Jezus powiedział. Ci, którzy uwierzyli, w moim imieniu demony wyganiać będą. To coś zaczęło się zmieniać. Zaczęłam normalnie spać. Kiedy się sprzeciwiałam temu dziwnym zjawiskom, one zaczęły odchodzić. I tak się czułam, jakby jakieś chmury nad moją głową się rozjeżdżały. Wiecie co? Teraz jest też trochę taki trend, że jak wrzucasz filmik na YouTube'a, to musisz tam powiedzieć na przykład trzy kroki do tego, jak schudnąć, trzy kroki do tego, jak mieć idealną sylwetkę, trzy kroki do tego, do tamtego. Wszystko byśmy chcieli tak szybko, łatwo. Jak się spytasz, co jest najlepsze na włosy, to każdy ma jakiś idealny kosmetyk na twoje włosy, a ci, którzy się chociaż trochę znają na tym, wiedzą, że to wcale nie jeden idealny kosmetyk, tylko konsekwentna pielęgnacja ratuje włosy. Tak samo sylwetkę, tak samo zdrowie i tak samo stan twojej psychiki i twojego ducha. I wiecie, chciałoby się powiedzieć, że wezwałam imienia Jezus i wszystkie moje problemy odeszły, ale nie wystarczy Wypowiedzieć jakiejś regułki, bo jest napisane: sercem się wierzy. Sercem się wierzy, jeśli z całego serca przez wiarę nie przyjmiesz prawd, które Jezus Chrystus powiedział, to one nie zadziałają w twoim życiu. Wiecie, wracając do tego baranka Bożego, który gładzi grzechy. Mnóstwo ludzi gdzieś tam słyszała o tym Jezusie, który gładzi grzechy i pójdą do piekła, chociaż jest takie proste, takie proste rozwiązanie na wyciągnięcie ręki, bo nie wierzą w to, co sami mówią. Wypowiadają takie słowa, nie wiedzą, co to znaczy. Przez lata byłam wychowana w rodzinie chrześcijańskiej, przez lata mi były wpierane takie rzeczy o Jezusie, o krzyżu, o baranku, o... Nie wiedziałam, co to znaczy. I do czternastego roku życia ciągle szukałam odpowiedzi, jak do tego Jezusa przyjść, jak się nawrócić. Bo nikt mi nie powiedział, jak to, jak to po prostu w praktyce zrobić. Ale to wszystko powiedział Jezus, tylko nikt nie umiał mi tego wytłumaczyć. I jest to proste. Chodzi o to, że każdy z nas zgrzeszył i nigdy nie, za, nie zakryjemy swoich grzechów dobrymi uczynkami. Jedyne, co możemy zrobić, to przyjąć to, co Jezus dla nas zrobił na krzyżu, a On poniósł karę za wszystkie grzechy. Karę, która należała się mi. I jeśli ja w to wierzę i mówię: Jezus, przyjmuję Cię, to rodzę się na nowo. Wiecie, teraz nawet osoba, która szuka Boga, często czeka na to, że stanie się jakaś wspaniała, niezwykła rzecz, coś spadnie z nieba, zagrzmi jakiś piorun, ale wiecie, kiedy Jezus odchodził, to powiedział, że On odchodzi, ale zsyła Ducha Świętego i że ten Duch Święty zamieszka w tych wszystkich, którzy wierzą. Dzisiaj Bóg przychodzi do ludzi w postaci człowieka, który mówi prawdę, który żyje prawdą. Chcę wam powiedzieć, że jesteśmy tu jeszcze przez jakiś czas. Jeśli kogoś to ciekawi, co mówimy, jeśli ktoś poczuł, że chce się spotkać z Bogiem, a nie tylko o Nim słyszeć, jeśli ktoś chce być uzdrowiony albo uwolniony, tak jak ja kiedyś, to zapraszamy was do nas, będziemy tu jeszcze i chętnie takiej pomocy udzielimy.